Cześć, z tej strony Amnimardon i witajcie w nowej serii, w której będziemy spekulować sobie o grach, które nie miały jeszcze swojej premiery. Dzisiaj odcinek poświęcimy grze G T A sześć. Zacznijmy od samej nazwy gry. Jak wiadomo, nie każde kolejne G T A miało w nazwie cyfry. Przykładem może tutaj być chociażby Vice City bądź San Andreas. W internecie można znaleźć najczęściej informacje o grze G T A Vice City dwa. W dwa tysiące czternastym roku była także plotka o G T A San Andreas dwa, które miałoby wyjść w dwa tysiące piętnastym roku. Najbardziej jednak prawdopodobne jest, że nowe G T A będzie nazywało się po prostu G T A sześć, ponieważ Rockstar nigdy nie dodawał cyfr do swoich gier z podtytułem. Teraz porozmawiamy o tym, kiedy kolejna część może się pojawić. Od premiery San Andreas do pojawienia się czwórki minęło ponad trzy lata, a od czwórki do piątki minęło prawie pięć lat. Jednak pierwszy trailer zobaczyliśmy już trzy lata od premiery G T A cztery. Na G T A sześć poczekamy raczej dłużej niż na inne części ze względu na to, że dobrze prosperuje G T A Online. Do piątki możliwe także, że powstaną dodatki fabularne, które by miały już wyjść, to prawdopodobnie dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku. Ja bym dlatego obstawiał, że pierwszy trailer G T A sześć zobaczymy w dwa tysiące osiemnastym roku, a sama gra w najlepszym wypadku wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym, więc aż siedem lat po premierze pierwszej wersji G T A pięć. Jeśli chodzi o platformy, na jakie wyjdzie nowe G T A, to pewniakami są raczej tutaj PlayStation cztery oraz Xbox One. W tym czasie możliwe, że będą już zapowiedziane kolejne wersje konsol, na które pewnie wyjdzie także G T A sześć. Moim zdaniem dopiero po premierach na konsolach gra wyjdzie na pecety, które zawsze były zostawiane na koniec. W przypadku G T A Vice City, San Andreas oraz czwórki na wersję pecetową czekaliśmy pół roku, jednak w przypadku G T A pięć było to aż półtora roku. Przy najnowszej części obstawiałbym, że ten czas jednak wróci do standardowego pół roku, więc możemy spekulować, że na pecety wyjdzie gdzieś na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na premierę na konsolach PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt nie ma co liczyć. Kolejnym tematem jest miejsce akcji gry. Najczęściej mówi się o Londynie, Liberty City, San Andreas oraz o Vice City. Jeśli chodzi o Londyn, to on moim zdaniem raczej odpada, ponieważ pojawił się tylko raz jako dodatek do G T A jeden. Niektórzy uważają, że nowe G T A wróci do Liberty City, jednak ta opcja jest dość mało prawdopodobna, chyba że dodaliby tereny pozamiejskie. Często mówi się o całym stanie San Andreas, czyli oprócz Los Santos, twórcy dodadzą San Fierro oraz Las Venturas. Przeciwnicy jednak mówią o tym, że kolejne G T A raczej nie będzie działo się w tym samym miejscu co poprzednie. I tutaj najbardziej prawdopodobną opcją wydaje się Vice City, które ostatni raz mogliśmy zobaczyć pod koniec dwa tysiące drugiego roku. Jeśli chodzi o czas, to będą to raczej czasy współczesne, czyli w tym wypadku około dwa tysiące dwudziesty rok. Co prawda w innych częściach często mieliśmy lata dawniejsze, jednak od G T A cztery twórcy idą w stronę dzisiejszych czasów.
W internecie najczęściej ludzie piszą, że chcą zobaczyć historię, której bliżej będzie do G T A pięć niż do G T A cztery. Niektórzy twierdzą, że być może będziemy mogli pograć byłym policjantem. Ludzie najbardziej domagają się dużych misji, takie jak napad na bank z G T A cztery, czy też misje, w których mogliśmy sobie wybrać drużynę z G T A pięć. Kolejnym tematem jest to, czy zobaczymy jakieś postaci z poprzednich części. Prawdopodobnie tak, ale nie będą to raczej główne postaci. W G T A pięć mogliśmy zobaczyć Niko Bellica na ekranie monitora, czy też Johnny'ego Klebitza z dodatku do G T A cztery. Jeśli chodzi o Michaela, Franklina i Trevora, to raczej będą to tylko nawiązania do nich. Jeśli chodzi o jakieś przecieki, to w internecie pojawiła się grafika, która miałaby prezentować mapę G T A sześć. Okazało się jednak, że jest to fake. Z innych mniejszych rzeczy, o których się spekuluje, to to, czy w grze pojawią się oryginalne marki samochodów. Moim zdaniem nie powinniśmy oczekiwać ich, ponieważ twórcy aut nie zgodzą się na niszczenie własnych pojazdów, nawet jeśli chodzi o grę. Nie spodziewałem się także nowego silnika graficznego, skoro stary, który pamięta jeszcze G T A cztery, jest cały czas ulepszany, co mogliśmy zobaczyć w przypadku Max Payne'a trzy oraz G T A pięć. W grze zobaczymy prawdopodobnie jeszcze więcej pojazdów i możliwe, że znowu posterujemy więcej niż jedną postacią, skoro pomysł ten się udał. Jeśli będzie kilka postaci, może w końcu jedną z nich będzie kobieta. Oprócz tego w grach z serii G T A mogliśmy często zobaczyć nawiązania do kolejnej części w poprzedniej. Na przykład w G T A cztery mogliśmy zobaczyć zdjęcie przypominające kadr z pierwszego trailera do G T A pięć. W piątce znajdziemy dużo nawiązań do miasta Vice City. Nie powinniśmy także oczekiwać możliwości wchodzenia do każdego domu. Na koniec, jako ciekawostkę, powiem wam, że Rockstar przyznał się w jednym z wywiadów, że mają już plany odnośnie nowej części, a ich pomysły pozwalają na robienie gier przez kolejne czterdzieści pięć lat. A to było na tyle w tym odcinku, siema.